Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. Moi kochani, ludzie, którzy oczekują przyjścia swego Pana i mają przepasane biodra i zapalone pochodnie, to ludzie, którzy wykazują gotowość do tego, ażeby zaraz iść za Chrystusem. Przepasane biodra to w starożytności podwinięta sukmana i zaczepiona w pasie, taka, żeby nie przeszkadzała w ruchach, w chodzeniu i jest wyrazem gotowości do działania, a zapalone pochodnie to rozświetlone ciemności, czyli posiadanie odpowiedniej wiedzy, czyli moglibyśmy powiedzieć Słowa Bożego, które oświeca naszą drogę życia, czyli osoba, która jest gotowa na otwarcie drzwi swemu Panu, to taka, która wie, co Bóg chce, żeby czynić i realizuje to chętnie i od razu działa. To wezwanie do czujności może być zrealizowane właściwie tylko u kogoś, kto jest rozkochany w Chrystusie, czyli kogoś, kto praktykuje to zarówno działanie, jak i karmienie się Słowem Bożym. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś całe życie z przyzwyczajeniem na przykład pracował na tokarce, a nagle ma to zostawić i być gotowy w każdej chwili do pielęgnowania na przykład ogórków w szklarni. Jeżeli coś mamy zrobić od razu, to musimy nieustannie to praktykować, nieustannie musimy do tego wracać. Czyli osoba, która ma natychmiast otworzyć Panu, gdy z uczty weselnej powróci, to taka, która zawsze chodzi w świetle Słowa Bożego i nieustannie stara się to Słowo wypełnić dobrymi czynami. Taki człowiek, gdy przyjdzie Pan i zakołacze, otrzyma od Boga nagrodę. Panie Jezu, daj, abyśmy byli nieustannie zakochani w Tobie, abyśmy myślami i czynami wyznawali, że Ty jesteś Panem naszego serca, Panem naszej miłości. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.